Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym posiedzeniu. Witam pana wójta, pana Karola Pichetę. Witam panie i panów radnych. Witam sołtysa sołectwa Oblęgorek. Proszę państwa, wpłynął wniosek do przewodniczącego Rady Gminy w Strawczynie o zwołanie sesji Rady Gminy w Strawczynie na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Tekst jednolity w Dzienniku Urzędowym z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sześćset dziewięć ze zmianami. Wnioskuję o zwołanie sesji Rady Gminy w Strawczynie na dzień przypadający w ciągu siedmiu dni od złożenia niniejszego wniosku. Zwołanie sesji spowodowane jest koniecznością zapewnienia płynnej obsługi jednostek organizacyjnych oraz finansowania. Proponowany porządek obrad. Punkt jeden. Otwarcie i stwierdzenie kworum, powołanie sekretarza i protokolanta obrad, porządek obrad, podjęcie uchwał. Podpunkt jeden w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej o nazwie Żłobek Gminy w Oblęgorku. Podpunkt dwa w sprawie organizacji wspólnej obsługi jednostek organizacyjnych zaliczanych do sektora finansów publicznych, dla których organem prowadzącym jest gmina Strawczyn. Podpunkt trzy zmieniający uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Strawczyn na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Podpunkt cztery w sprawie zmian w jednej prognozie finansowej gminy Strawczyn na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące czterdziestego pierwszego. Punkt piąty komunikaty i ogłoszenia. Punkt szósty zakończenie sesji. Do niniejszego wniosku załączam projekty wyżej wymienionych uchwał. Informuję, proszę Państwa, że obrady Rady Gminy w Strawczynie są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. I proszę bardzo się zalogować. Pan Tomasz, pan Krzysztof i pan Michał Gdynia. Michał jeszcze raz. Dziękuję bardzo, wszyscy jesteśmy zalegowani. Na piętnastu radnych obecnych mamy czternastu radnych, nieobecny jest pan radny Tkaczyk Wiktor. Na sekretarza dzisiejszej sesji powołuję pana Woźniaka Bogdana. Bardzo proszę panie Bogdanie o zajęcie miejsca. Na protokolanta panią Wawrzyńczyk Agnieszkę.
Do porządku obrad. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwał w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej o nazwie Żłobek Gminy w Oblęgorku. Bardzo proszę przewodniczącego połączonych komisji o opinię.
Na wspólnym posiedzeniu Komisji Rewizyjnej, Komisji Budżetu i Inwestycji, Komisji Samorządowej oraz Komisji Gospodarki Komunalnej projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany.
Dziękuję bardzo. Uchwała Rady Gminy w Strawczynie z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej o nazwie Żłobek Gminy w Oblęgorku na podstawie Rada Gminy w Strawczynie uchwala co następuje. Paragraf jeden. Tworzy się z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gminną jednostkę budżetową o nazwie Żłobek Gminy w Oblęgorku, zwany dalej Żłobkiem. Paragraf dwa. Żłobek prowadzi gospodarkę finansową i rozlicza się z, z budżetu gminy Strawczyn na zasadach ustalonych dla jednostek budżetowych. Paragraf trzy. Nadzór nad żłobkiem sprawuje wójt gminy Strawczyn. Paragraf cztery. Żłobkowi nadaje się statut w brzmieniu ustalonym w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf pięć. Siedziba żłobka znajduje się pod adresem Oblęgorek, ulica Przedszkolna jeden, dwadzieścia sześć zero sześćdziesiąt siedem Strawczyn. Paragraf sześć. Wykonanie uchwały powierzy się wójtowi gminy Strawczyn. Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem? Bardzo proszę nacisnąć przycisk, podnieść rękę. Poproszę pan Damian, pan Krzysztof. I jeszcze raz. O, mamy. Głosowało czternastu radnych, czternastu radnych za przyjęciem. Podpunkt drugi w sprawie organizacji wspólnej obsługi jednostek organizacyjnych zaliczanych do sektora finansów publicznych, dla których organem prowadzącym jest gmina Strawczyn, z autopoprawką. Autopoprawka została wyjaśniona na komisji. Bardzo proszę przewodniczącego połączonej komisji o opinię.
Na wspólnym posiedzeniu Komisji Stałych Rady Gminy Strawczyn projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany z autopoprawką.
Dziękuję bardzo. Uchwała Rady Gminy w Strawczynie z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie organizacji wspólnej obsługi jednostek organizacyjnych zaliczonych do sektora finansów publicznych, dla których organem prowadzącym jest gmina Strawczyn, z autopoprawką. Na podstawie Rada Gminy w Strawczynie uchwala co następuje. Paragraf jeden. Zapewnia się wspólną obsługę jednostek organizacyjnych gminy Strawczyn zaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z postanowieniem niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Jednostka, jednostkom Obsługującą jest Urząd Gminy Strawczyn. Paragraf trzy. Jednostkami organizacyjnymi obsługiwanymi są: punkt jeden. Zespół Placówek Oświatowych w Strawczynie. Podpunkt dwa. Szkoła Podstawowa imienia Henryka Sienkiewicza w Oblęgorku. Podpunkt trzy. Szkoła Podstawowa imienia Henryka Sienkiewicza w Promniku. Podpunkt cztery. Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła drugiego w Korczynie. Podpunkt pięć. Szkoła Podstawowa imienia Orła Białego w Chełmcach. Podpunkt sześć. Szkoła Podstawowa imienia Konstytucji trzeciego Maja w Niedźwiedziu. Podpunkt siedem. Szkoła Podstawowa imienia Komisji Edukacji Narodowej w Rudzie Strawczyńskiej. Podpunkt osiem. Publiczne Przedszkole w Promniku. Podpunkt dziewięć. Samorządowe Publiczne Przedszkole w Strawczynie. Podpunkt dziesięć. Żłobek Gminy w Strawczynie. Podpunkt jedenaście. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Strawczynie. Podpunkt dwanaście. Żłobek Gminy w Promniku. Podpunkt trzynaście. Przedszkole w Oblęgorku. Podpunkt czternaście. Żłobek Gminy w Oblęgorku. Paragraf cztery. Punkt jeden. W ramach wspólnej obsługi jednostka obsługująca zapewnia prowadzenie spraw jednostek obsługiwanych w zakresie. Podpunkt jeden. Obowiązki w zakresie rachunkowości i sprawozdawczości jednostek obsługiwanych. Podpunkt dwa. Prowadzenie dokumentacji finansowo-księgowej obsługiwanych jednostek. Podpunkt trzy. Organizowanie i prowadzenie obsługi bankowej. Podpunkt cztery. Organizowanie i prowadzenie obsługi kasowej. Podpunkt pięć. Przygotowanie wspólnie z dyrektorami projektów planów finansowych, planów finansowych oraz zmian w planach. Podpunkt sześć. Obsługę finansowo-księgową Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Podpunkt siedem. Obsługę płacową, w tym między innymi sporządzenie i organi-, i organizowanie wypłat dla dla pracowników obsługiwanych jednostek, prowadzenie rozliczeń w zakresie wszystkich pochodnych od wynagrodzeń, sp-, sporządzenie zaświadczeń na wniosek pracownika. Podpunkt osiem. Obsługa ka-, obsługi kadrowej. Podpunkt dziewięć. Obsługi prawnej z zastrzeżeniem ustęp dwa. Punkt drugi. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Strawczynie, sporząd-, samorządowe publiczne przedszkole w Strawczynie, żłobek gminny w Strawczynie obsługiwany będzie tylko w zakresie wskazanym w ustęp jeden, punkt cztery i dziewięć. Paragraf pięć. Traci moc uchwała numer sześćdziesiąt cztery łamane przez pięćset dwadzieścia sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy w Strawczynie z dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie organizacji wspólnej obsługi jednostek organizacyjnych zaliczanych do sektora finansów publicznych, dla których organem prowadzącym jest Gmina Strawczyn. Paragraf sześć. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem? Proszę nacisnąć przycisk, podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu radnych za przyjęciem.
Podpunkt trzy. Zmieniający uchwałę w sprawie uchylenia budżetu gminy Strawczyn na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I bardzo proszę przewodniczącego.
Przepraszam, panie przewodniczący. Do tej uchwały, co była przed chwilą omawiana, w paragrafie piątym traci moc uchwała. Jakby pan mógł sobie zerknąć, bo chyba jest błąd.
dwudziesty czwarty rok.
Traci moc uchwała
No bo wtedy była powoływana uchwała i traci moc dwudziestego trzeciego roku.
w dwudziestym
No tak, ale numer ustawy.
A teraz traci moc.
Ale numer pan mówi.
numer
A numer jest dwa tysiące dwadzieścia cztery.
To cztery, tak.
No.
No to no.
Jest błąd. No.
To tu jest literówka, to proszę sobie poprawić.
Mhm.
Bo data jest dwudziestego dziewiątego września dwudziestego trzeciego. To się zgadza, to tylko tutaj proszę poprawić sobie. Podpunkt trzy. Zmieniający uchwałę w sprawie uchylenia budżetu gminy Strawczyn na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I bardzo proszę przewodniczącą poprzedniej komisji o opinię.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Uchwała Rady Gminy w Strawczynie z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniająca uchwałę w sprawie uchylenia budżetu gminy Strawczyn na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Na podstawie uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer sześćdziesiąt dziewięć łamane przez pięćset sześćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy w Strawczynie z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchylenia budżetu gminy Strawczyn na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dokonuje się następujących zmian. Podpunkt jeden. Zwiększa się plan dochodów budżetu gminy o kwotę czterdzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Podpunkt dwa. Zwiększa się plan wydatków budżetu gminy o kwotę czterdzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Dokonuje się zmian w limitach wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, stanowiących załącznik numer trzy do uchwały, o której mowa w paragrafie jeden, zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Dokonuje się zmian w zadaniach inwestycyjnych rocznych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, stanowiących załącznik numer cztery do uchwały, o której mowa w paragrafie jeden, zgodnie z załącznikiem numer cztery niniejszej uchwały. Paragraf cztery. Dokonuje się zmian w dotacjach celowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, stanowiących załącznik numer jedenaście do uchwały, o której mowa w paragrafie jeden, zgodnie z załącznikiem numer pięć do niniejszej uchwały. Paragraf pięć. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf sześć. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego oraz przez wywieszenie tablicy ogłoszeń w Urzędzie Gminy. Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem? Bardzo proszę nacisnąć przycisk podnieść rękę.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu radnych za przyjęciem. Podpunkt cztery w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Strawczyn na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące czterdziestego pierwszego. Bardzo proszę przewodniczącą Połączonej Komisji o opinię.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Uchwała Rady Gminy w Strawczynie z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Strawczyn na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące czterdziestego pierwszego na podstawie uchwala się co następuje. Paragraf jeden. W uchwale numer sześćdziesiąt dziewięć łamane przez pięćset sześćdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy w Strawczynie z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Strawczyn na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące czterdziestego pierwszego wprowadza się następujące zmiany. Podpunkt jeden. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa gminy Strawczyn na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące czterdziestego pierwszego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden tej niniejszej uchwały. Podpunkt dwa. Załącznik numer dwa. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Ustala się objaśnienie zmian wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej, o której mowa w paragrafie jeden zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Strawczyn. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem? Bardzo proszę nacisnąć przycisk, podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu radnych za przyjęciem. Komunikaty i ogłoszenia. Proszę Państwa, tutaj Pani Agnieszka rozda takie karteczki informujące. Proszę się z nimi zapoznać. Jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił, to bardzo proszę, aby się yy, yy, zadzwonił do Pani redaktor i ewentualnie podał te wszystkie swoje dane, żeby mogła ona w gazetce samorządowej opublikować nasze wszystkie informacje. I proszę Państwa, nie wiem, kiedy będzie następna sesja, bo jak sami widzicie, jest to bardzo dynamiczne. W razie potrzeby na wniosek pana wójta, tak jak dzisiaj jest zwołana sesja, także nie będę mówił, kiedy będzie następna sesja, bo na dzień dzisiejszy naprawdę chyba z nas nikt nie wie, kiedy może to nastąpić. Proszę bardzo, czy są jakieś pytania? Nie ma. Proszę Państwa, wyczerpali porządek dzisiejszej sesji. Zamykam dzisiejszą sesję. Dziękuję panu wójtowi za obecność, dziękuję paniom i panom radnym za obecność i panu sołtysowi za obecność na dzisiejszej sesji. Dziękuję bardzo.